Dzień dobry, witajcie na kanale Rodzinka M Vlog w cyklu filmików Gotuj z Moniką lub jak to tam się nazywa na playliście Moje ulubione przepisy. Mam nadzieję, że ta zmywarka, która chodzi w tle, nie będzie bardzo zagłuszać całego filmiku, ale niestety musiałam ją puścić, bo już tak wiecie, usprawiedliwiając się dlaczego chodzi, musiałam ją puścić, bo już była gotowa do prania. Tak, także dzisiaj można powiedzieć, że będzie to przepis. Tylko że to przepis będzie nie z mojego kajeciku, a będzie to przepis z kajeciku mojej siostry. Powiem Wam, że już bardzo długo za mną chodziły, bo ona bardzo często je robi, bardzo często i zawsze jak zrobi, to zawsze cyknie zdjęcie i zawsze tutaj do mnie podeślę, że znowu zrobiła. A chodzi mi, że ona właśnie bardzo często robi takie chlebki, placki arabskie chyba to się nazywają, typu pita. I ona tam sobie nadziewa właśnie je różnymi farszami. I ja też właśnie postanowiłam zrobić dzisiaj takie chlebki domowe pita. Co prawda wiem, można kupić też je gotowe, ale wiadomo, jak się zrobi je w domu, to są całkiem inaczej zrobione niż te zakupione w sklepie. Także dostałam od niej ten przepis, w sumie to już ten przepis to ja już miałam, tylko no niestety gdzieś mi się zapodział i teraz właśnie już tak siadłam, bo dłuższy czas mi nie odpisywała właśnie jak robi te chlebki, więc siadłam i odszukałam w tych swoich zbiorach, co ona też tutaj mi podsyła różne przepisy, odnalazłam i stwierdziłam, że teraz to już muszę właśnie zrobić. Także dzisiaj będzie nie ulubiony przepis Moniki, a ulubiony przepis Moniki siostry, można tak powiedzieć właśnie. I już teraz bez zbędnego gadania, bez zbędnego przedłużania. Oczywiście te chlebki pita można sobie nadziać czym tylko Wam pasuje. Ja Wam pokażę moją propozycję nadzienia do takich chlebków pita. Także teraz już przechodzimy do składników. Tych składników jest bardzo mało, więc już przechodzimy teraz do wykonania naszych domowych chlebków pita. Do wykonania chlebków pita potrzebujemy 1,5 deka drożdży świeżych, jedną szklankę ciepłej wody, pół łyżeczki cukru, 3 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki oleju do ciasta, plus będziemy potrzebować też olej do natłuszczenia ciasta i do blachy. Pierwsze co robimy, to robimy zaczyn i już teraz Was stawiam i zabieramy się do wyrabiania.
Czyli do naszych drożdży dodajemy pół łyżeczki cukru. Musimy sobie to rozrobić, żeby nam drożdże pracowały. Ja to proponuję chyba też dodać trochę soli, chociaż tutaj soli to ja nie widzę w tym przepisie, ale soli też bym właśnie tak chociaż odrobinę dała, żeby to ciasto miało, wiecie, jakiś taki smak słono-słodki po mojemu. Bo wiadomo, cukier dodaje się do tego, żeby drożdże pracowały, no ale jednak tej soli też bym może trochę dała. Do tych drożdży dodajemy też pół szklanki ciepłej wody, reszta wody pójdzie już do wyrabiania ciasta. Ciasto ja będę wyrabiała moim mikserem.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
I zrobię trochę po swojemu, bo tutaj dodam też jedną, dwie łyżki mąki pszennej, z tej mąki, co mam tutaj już odmierzone. Bo ja zawsze tak robię na ciasto drożdżowe, że właśnie dodaję też i do drożdży <clears throat> mąkę. Także to taka trochę moja będzie. Coś dodane od siebie. I musimy to odstawić do wyrośnięcia. Także dobrze mieszamy i odstawiamy do wyrośnięcia, aż nam drożdże zaczną pracować. Drożdże ładnie już podwoiły swoją objętość i teraz zabieram się za wyrabianie chlebków pita. Do misy miksera dodaję mąkę w ilości 3 szklanek. Pamiętajcie, że dwie łyżki wzięłam sobie właśnie do zaczynu. Dodaję wyrośnięte drożdże, resztę ciepłej wody. Możemy sobie tutaj tą miskę ładnie zebrać właśnie tę resztkę tych drożdży właśnie za pomocą tej wody. 2 łyżki oleju.
I dodam jeszcze soli. Tylko ja dodam tak dosłownie ze szczyptę soli takiej czerwonej. Ok. Hak i wyrabiamy na jednolite ciasto.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I
Ok, ciasto jest wyrobione. Już Was podnoszę, Wam pokażę, że się nawet nie klei. Także tak jak widzicie, nie klei się ciasto. Już odrywam go od mojego haka. I odstawiamy oczywiście do wyrośnięcia, ma podwoić swoją objętość. I później będziemy z tego dzielić to ciasto na 6 równych części, bo mówiła, że z tego wychodzi 6 bułek typu pita. Także widzimy się, jak ciasto nam podwoi objętość. I jeszcze Wam pokażę, bardzo fajne naprawdę to ciasto jest. Mimo tego, w sumie to dodałam jeszcze jedną łyżkę oleju, bo jakoś tak mi się wydawało, że może jest mało, ale naprawdę, tak jak widzicie, nie klei się do rąk, ale to nie o tym miało być. I jeszcze pisała właśnie, że zawsze sobie je natłuszcza tym olejem, więc ja sobie to jeszcze natłuszczę olejem, odstawiam do wyrośnięcia i czekamy, aż nam ładnie wyrośnie. Tak jak widzicie, ciasto podwoiło swoją objętość, teraz wyciągam go z misy. Tutaj już nie wyciągałam stolnicy, tylko robię to na blacie. Wiem, teraz już cień pada, ale już jest szarówka na dworze, więc musi być światło górne zaświecone. Wyciągam, dzielę ciasto na 6 porcji i tutaj sobie przygotowałam blachę do pieczenia. Tak jak widzicie, skończył mi się też papier do pieczenia, więc znowu trzeba jechać do sklepu i tutaj w ogóle coś... A, to jest masło, bo sobie wysmarowałam wszystko masłem. Więc teraz już pieczemy nasze chlebki pita. Piekarnik, tak jak pisała, nastawiłam sobie na 220 stopni i w termoobiegu je pieczę, z tego co też Agnieszka pisała, i przez 8 minut. I teraz widzicie, jak macham palcem, bo się akurat cień odbija. Także teraz już dzielimy nasze ciasto. To znaczy ja dzielę moje ciasto.
thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the
Ok, gotowe prezentują się tak. Teraz pisała, żeby to lekko spłaszczyć i zwilżyć wodą.
same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ok, przygotowane. Piekarnik 220 stopni, termoobieg. Pieczemy 8 minut. Ok, chlebki się pieką, a ja sobie w tym czasie przygotuję kurczaka. Tutaj mam półtorej filetu z kurczaka. Zamarynowałam go w soli różowej i w przyprawie do gyrosa. I teraz będę smażyła na łyżce masła na złoty kolor. Upieczone 8 minut. Prezentują się tak. Muszę Wam powiedzieć, no tak poza kamerą są trochę ciemniejsze, ale tu tak odrobinę ciemniejsze, bo tutaj na kamerze to widzicie takie jasne, ale są takie ładne złoto-brązowe. Teraz tak, nakryję sobie folią aluminiową, żeby mi nie wystygły. Kurczak się już kończy smażyć. Pokroję sobie zaraz resztę warzyw i zaraz sobie faszerujemy i zajadamy.
I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And
Ok, i teraz będziemy nadziewać nasz chlebek. Chlebek prezentuje się tak. Mam nadzieję, że dobrze go widać i że się tutaj dobrze wszystko ostrzy. I przygotowałam sobie warzywa. Jeszcze powinna być papryka, ale ja zapomniałam, powiem Wam szczerze, kupić paprykę świeżą, a mam tylko zamrożoną, więc ta zamrożona niekoniecznie się nadaje. Więc przygotowałam sobie kapustę pekińską, ponieważ ja tych takich mieszanek sałat, co są, wiecie, takie w torebkach, to ja nie za koniecznie za nimi przepadam, ale jeżeli Wy macie ochotę na mieszankę sałat, jak najbardziej możecie sobie ją użyć. Ponadto mam ogórek zielony, pomidorki koktajlowe, kurczak w przyprawie do gyrosa, tak mi się wydaje, że tak użyłam.
Sos czosnkowy, jeżeli ktoś lubi, jeżeli ktoś nie lubi, to proponuję ketchup. I już teraz przekrajamy. I przekrajamy bułkę. Zobaczymy, czy mam gdzie zmieścić nasz farsz. Aga mówiła, że jej się robi taka kieszonka, a u mnie kieszonki nie ma. Nie wiem, jak to właśnie Aga robi, że ma kieszonkę, ale no nic.
We're all going life, still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot.
I możemy jeszcze polać keczupem i prezentuje się wszystko tak. Mam nadzieję, że będzie smakować. Także serdecznie zapraszam do częstowania się przepisem. A ja sobie już szykuję drugą taką kanapkę. Chlebek pita z farszem, tylko że z sosem czosnkowym. Ok, wyłączyłam górne światło, żeby było lepiej widać bułę. Muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, o co chodzi, ale moje bułki nie są puste w środku. Są po prostu całe na... No wiecie, nie mają tej dziurki, tak jak to moja Agnieszka pisała, że mają mieć dziurkę w środku, dlatego ona piecze 220 stopni z termoobiegiem, żeby były puste w środku. Nie mam pojęcia dlaczego, muszę to się od niej dowiedzieć, dlaczego to tak się stało, że u mnie no nie są puste w środku, ale i tak muszę Wam powiedzieć, że wyglądają bardzo pysznie. Zaraz zapytamy pana męża, czy mu smakuje. Smakuje Ci te bułki?
Bardzo dobre.
Potwierdza, bardzo dobre. A on taki, wiecie, nowości to niekoniecznie je. A teraz ja próbuję swoją. Moja jest z sosem czosnkowym. Muszę Wam powiedzieć, bardzo dobre. Także polecam. Jak macie ochotę, częstujcie się przepisem na domowe bułki pita. Ja zaraz tutaj jeszcze napiszę, o co chodzi, żeby były puste w środku. A jak Wam się podobał kolejny odcinek kulinarny, to proszę tego kciuka w górę. Będę wiedziała wtedy, że chcecie więcej mojego gotowania na kanale. Jak zostawicie komentarz, będzie też bardzo miło. Subskrypcja, jeżeli coś się komuś spodobało na kanale, będzie też bardzo mile widziana i będzie nam bardzo miło, że mamy coraz więcej osób obserwujących nasz kanał. A dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!